Dzień dobry Państwu. Chciałam dzisiaj przedstawić, moim Państwa gościem jest pani doktor Monika Król-Stępień, biegły, biegły rewident, wiceprezes do spraw szkolenia Oddziału Dolnośląskiego Stowarzyszenia Księgowych w Polsce. A dzisiaj odbyło się spotkanie informacyjne organizowane we współpracy z Izbą Administracji Skarbowej we Wrocławiu i Oddziału Dolnośląskiego Stowarzyszenia Księgowych w Polsce. Co było tematem?
Tematem tego spotkania była wymiana doświadczeń. Z naszej strony dzieliliśmy się wiedzą na temat sprawozdań finansowych, co sprawozdania finansowe zawierają, jako, jakie informacje można z nich wyczytać, na ile te informacje mogą być użyteczne dla organów skarbowych. Natomiast organy skarbowe dzieliły się z nami yy, wiedzą na temat narzędzi, które wykorzystują w celu zwalczania przestępstw gospodarczych, przestępstw skarbowych.
A kto jest zainteresowany sprawozdaniami finansowymi i co można z nich wyczytać?
Jeżeli chodzi o sprawozdania finansowe, to mamy różne grupy interesariuszy. Z jednej strony są zarządzający, którzy chcą wiedzieć, czy ich wynik finansowy się bilansuje. Z drugiej strony są organy nadzoru, które chcą wiedzieć, jaka jest skuteczność zarządu, czy wypełnia cele, które są stawiane zarządowi. Jeżeli są sponsorzy, to chcieliby wiedzieć, czy inwestycja jest społecznie trafiona. Są też kredytodawcy, którzy chcą wiedzieć, czy y, mogą udzielić kredytu i czy, ten, czy, czy mogą kontynuować y, ten kredyt, czy mogą go przedłużyć, stawiając też określone warunki w zakresie konwenantów. No i oczywiście są organy skarbowe, które chciałyby wiedzieć, czy jednostka prawidłowo deklaruje podstawę opodatkowania, nie tylko w podatkach dochodowych, ale również w sferze innych podatków, bo dzisiaj, że tak powiem, dane, które płyną z rachunkowości, dotyczą szeregu różnych podatków. No i oczywiście jeszcze organy nadzoru zewnętrznego, które chciałyby wiedzieć, czy sprawozdanie finansowe jest sporządzone zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa.
A co jest źródłem prawa bilansowego i czy ma ono wspólne elementy z prawem podatkowym?
Powiem tak, rachunkowość bez prawa podatkowego nie do końca funkcjonuje. Tak samo prawo podatkowe bez rachunkowości nie funkcjonuje. I te dwa obszary, czy te dwie dziedziny wzajemnie się przenikają. Dlaczego się przenikają? Z tego względu, że z jednej strony mamy ustawę o rachunkowości, krajowe standardy rachunkowości i system międzynarodowych standardów rachunkowości, które określają, w jaki sposób prowadzić księgi rachunkowe, jak je zorganizować, w jaki sposób sporządzać sprawozdania finansowe. Z drugiej strony mamy wytyczne z zakresu prawa podatkowego, jest to podatek dochodowy, podatek V A T, podatek od towaru, podatek V A T, czyli od towarów i usług, podatek akcyzowy, podatki kosztowe.
które w jakiś sposób determinują sposób zorganizowania rachunkowości w jednostce. Dlaczego determinują? Z tego względu, że my z systemu rachunkowości powinniśmy mieć możliwość ustalenia prawidłowo podstawy opodatkowania. Już od kilku lat też tendencje te, które obserwujemy, no to prawo podatkowe tak naprawdę kształtuje sposób organizacji systemu rachunkowości, dlatego że mamy od kilku lat wymogi dotyczące J P K V A T i systemy informatyczne rachunkowości musiały być do tego, do tej funkcjonalności dostosowane. Od ubiegłego roku, od lipca dwa tysiące osiemnastego mamy J P K K R, czyli księgi rachunkowe, gdzie każda jednostka na wezwanie organów skarbowych ma obowiązek udostępnić właśnie J P K K R, czyli krótko mówiąc pełne dane o zapisach na kontach księgowych, czy w postaci dziennika, w postaci obrotówki, wszystkich transakcji, które wystąpiły w danym okresie. Aby można było taką informację przekazać, to, y, s-, y, dokumenty księgowe muszą być zaksięgowane, y, w księgach, nie powinny pozostawać w otwartych buforach. Y, Oczywiście kwestię otwartych buforów też reguluje ustawa o rachunkowości, natomiast, tak jak powiedziałam, prawo podatkowe determinuje sposób zorganizowania systemu rachunkowości, dlatego że my w oparciu o system rachunkowości musimy dostarczyć precyzyjnych danych do ustalenia podstawy opodatkowania. W związku z tym system kont księgowych musi być dostosowany w ten sposób, żeby można na podstawie kont ustalić precyzyjnie podstawę opodatkowania, co wymaga wyodrębnienia odpowiednich analityk, y, w obrębie poszczególnych kosztów rodzajowych, czy w obrębie kosztów finansowych, czy pozostałych kosztów operacyjnych, analityk, które pozwolą nam w prosty sposób ustalić podstawę opodatkowania, aby bez udziału być może człowieka mogła być przeprowadzona kontrola skarbowa, y, w poszczególnych jednostkach. Taki jest kierunek dzisiaj zmian i tak jak powiedziałam, te dwa rodzaje prawa, i pi-, bilansowego, i podatkowego przenikają się nawzajem.
Czy sprawozdania finansowe mają jedną postać?
W chwili obecnej sprawozdania finansowe są uzależnione od kwalifikacji jednostki do określonej grupy. Ta kwalifikacja uzależniona jest od, od progów określonych w ustawie o rachunkowości. Jednostki mogą być zakwalifikowane do grupy jednostek mikro, mogą być zakwalifikowane do grupy jednostek małych, bądź mogą być kwalifikowane jako pozostałe jednostki prowadzące działalność gospodarczą. I jeszcze przed rokiem dwa tysiące szesnastym, o ile nie byliśmy bankiem czy ubezpieczycielem, to spo-, wszyscy sporządzali sprawozdanie finansowe według jednego wzoru. Natomiast dyrektywa unijna w roku dwa tysiące szesnastym wprowadziła już nam kategorię jednostek mikro i dla nich przewidziała specjalny wzór sprawozdania określony w załączniku numer cztery. Natomiast w roku kolejnym, w roku dwa tysiące siedemnastym wprowadzono kategorię jednostek małych. Dla nich dedykowany jest załącznik numer pięć. Oczywiście, żeby sporządzić sprawozdanie według tych załączników, to jest taka forma sprawozdania uproszczonego, musi Zgodę w tym zakresie podjąć walne zgromadzenie, czyli wymaga to specjalnej uchwały organu, który docelowo zatwierdza sprawozdanie finansowe. To tutaj jest prawo wyboru, ale to prawo wyboru musi być poprzedzone odpowiednią uchwałą organu zatwierdzającego. Natomiast jeżeli nie posiadamy takiej uchwały, to obowiązuje nas załącznik numer jeden, który obowiązywał wcześniej, przed rokiem dwa tysiące szesnastym. Oczywiście on został dość istotnie zmodyfikowany, bo dzisiaj wymogi informacyjne są dużo szersze niż, niż wcześniej. I te, to, co wymaga też podkreślenia, to załącznik numer cztery dla jednostek mikro w zasadzie ogranicza bilans czy rachunek zysków i strat do kilku pozycji. Informacja dodatkowa tam nie występuje, te tak informacje objaśniające dodatkowe są, po, można powiedzieć, pominięte. Jeżeli chodzi o załącznik numer pięć, to bilans już zawiera tych pozycji troszkę więcej, rachunek zysków i strat również. Natomiast informacja dodatkowa składa się z osiemnastu punktów i one, ona jest też mocno ograniczona w stosunku do tego wzoru określonego w załączniku numer jeden. Natomiast jednostki sporządzające sprawozdanie według załącznika numer jeden oczywiście mają tych objaśnień jak więcej, bo bilans, rachunek zysków i strat, zestawienie zmian w kapitale czy cash flow są rozbudowane. Można powiedzieć, że dużo informacji już wyczytamy z tych kluczowych czterech elementów sprawozdania finansowego. Natomiast informacja dodatkowa zawiera kilkanaście ustępów. W tych ustępach mamy punkty, podpunkty, które muszą być wypełnione. Nawet w sytuacji, jak nie występują, to daną pozycję wymieniamy i po prostu dajemy objaśnienie, że dana pozycja w danym okresie nie wystąpiła. Oprócz załącznika numer jeden, cztery, pięć mamy jeszcze specjalne sprawozdania finansowe dla jednostek zainteresowania publicznego. To są jednostki, to są głównie spółki giełdowe, to są banki, to są ubezpieczyciele. Dla tych podmiotów mamy inną regulację, to jest regulacja wynikająca z międzynarodowych standardów rachunkowości, albo inaczej określanych międzynarodowymi standardami sprawozdawczości finansowej. I obowiązki informacyjne tutaj, w tym, jeżeli chodzi o te spółki, to po prostu są zdecydowanie szersze. To tutaj przez system N O T to te, te objaśnienia są publikowane, tak, i, i te sprawozdania finansowe, tak jak powiedziałam, wymagają, wymagają szeregu dodatkowych objaśnień.
Mówiła Pani o wynikach finansowych. Co może nam się zdarzyć, jeżeli mhm. będziemy mieć ujemny wynik finansowy?
Ten ujemny wynik finansowy jest często przedmiotem zainteresowania organów skarbowych, no bo niepokoi firma, która notorycznie generuje straty. Natomiast te straty y, mogą wynikać z różnych przyczyn. Przede wszystkim może być sytuacja taka, że jednostka źle oszacuje popyt i na przykład przeinwestuje, czyli poniesie duże nakłady inwestycyjne, które mają się w jakimś tam okresie zwrócić. Później się okazuje, że popyt na produkty jednostki spada i w tym momencie jednostka nie jest w stanie pokryć kosztów, które, które poniosła w ramach procesu inwestycyjnego. No, zdarzają się w ogóle sytuacje takie, że, że są też nietrafione inwestycje i, i to w ogóle kończy się czasami tragicznie dla jednostki, bo może zakończyć się upadłością. Może być też sytuacja taka, że jest dobra koniunktura, mamy dobrą y, reputację, natomiast nie mamy y, zdolności kredytowej. Czyli to szczególnie dotyczy startupów, to dotyczy szczególnie jednostek takich naukowo też badawczych. Jak nie mają źródła finansowania, to mogą mieć super pomysły, natomiast jeżeli nie znajdzie się ktoś, kto to sfinansuje, to to też może być przyczyną po prostu generowania strat. No i jeszcze może być przyczyną niska rentowność, że nasza konkurencja zwyczajnie lepiej sobie radzi z kosztami, tak, bardziej efektywnie prowadzi swoją działalność, natomiast my robimy to samo, natomiast rentowność naszego biznesu jest niska, bo po prostu nie potrafimy zorganizować być może dobrze tego, tego biznesu. Więc tu przyczyny mogą być różne i, i skutki również różne, natomiast to, że ktoś generuje stratę, to wcale nie oznacza, że on kombinuje, tak brzydko mówiąc, czy kolokwialnie mówiąc.
I skutki też. Proszę nam przybliżyć jeszcze raportowanie schematów podatkowych. Co to jest za określenie?
Schematy podatkowe są nowym tematem i sama ustawa dotycząca schematów podatkowych to liczy zaledwie cztery strony, natomiast objaśnienia do schematów podatkowych liczą już sto dwie strony. Więc jest to na pewno lektura, w którą powinni się zainteresować wszyscy, zainteresowa- zainteresować przede wszystkim biegli rewidenci, notariusze, główni księgowi, dyrektorzy finansowi, osoby świadczące usługowo prowadzenie ksiąg, bo są te podmioty zdefiniowane w tej ustawie jako tak zwane podmioty wspomagające, czyli mają nadaną kategorię wspomagającego. To oznacza, że te, te, te podmioty w razie zidentyfikowania potencjalnego schematu mają obowiązek raportowania. I ten obszar, który dzisiaj omawialiśmy sobie wspólnie z Krajową Administracją Skarbową, też w tym obszarze zwracałam uwagę, że są styki takie, gdzie proste zabiegi bilansowe mogą wiązać się z powstaniem schematu podatkowego. I tutaj banalny przykład dotyczy rezerw, tak, bo jednostki mają obowiązek tworzenia rezerw w sytuacji, gdy chcą się zabezpieczyć przed grożącym ryzykiem albo chcą urealnić wynik finansowy, bo mają już jak gdyby przesłanki do tego, tak, bo, bo przeciwko jednostce na przykład toczy się postępowanie sądowe i przewidujemy, że skutki tego postępowania będą dla nas raczej negatywne, to to jest powód, dla którego tworzymy rezerwę. Ale czasami jednostki tworzą rezerwy ciche. Rezerwa cicha to jest taka rezerwa, która Z jednej strony nie ma przesłanki formalnej do utworzenia, ale tworzymy tą rezerwę, żeby na przykład ograniczyć wypłatę dywidend, bo grozi, grozi nam wysoki zysk, ale my nie chcemy tego zysku wypłacić. Chcemy ten zysk zatrzymać na rozwój naszej jednostki i na potencjalne jej inwestycje, więc czasami jednostki tworzą rezerwy ciche.
Potencjalne inwestycje.
I jak ktoś na przykład spojrzy dzisiaj sobie do y, druku M D R jeden, który wypełnia się w wersji elektronicznej, bo z samego, samej ustawy dotyczącej schematów podatkowych tego nie wyczytamy, ale już we wzorze M D R jeden, który sporządzamy w wersji elektronicznej, rezerwy ciche są zakwalifikowane jako przykład schematu podatkowego. Więc to jest taki temat, którym bezwzględnie w chwili obecnej trzeba się zainteresować, choć prawda jest taka, że wszystkie terminy do raportowania już minęły, bo ostatni termin taki do raportowania minął trzydziestego września. Natomiast wiele osób nie ma świadomości, że to raportowanie go dotyczy, więc to jest bardzo ważny temat dotyczący tych grup, które wymieniłam, czyli tam są księgowi, osoby prowadzące usługowo księgi, biegli, notariusze.
Czy to dzisiejsze spotkanie wniosło jakąś nową wartość, coś nowego wniosło w, w takich waszych wzajemnych kontaktach między Izbą a stowarzyszeniem?
Tak naprawdę na początku zostało to już powiedziane, że jest to wymiana doświadczeń, dzielenie się wiedzą, wiedzą, nie powie, nie powiem, że tajemną, ale wiedzą ważną. I ja osobiście bardzo cieszę się, że w tym spotkaniu uczestniczyłam. Dowiedziałam się o narzędziach typu S T I R, o narzędziu typu S E N T. Dużo było też informacji na temat nowych wymo-, wymogów, jeżeli chodzi o J P K V A T, bo są, będą duże zmiany w tym obszarze. Również przekazano nam ważną informację, czyli o, informację o kampanii Ministerstwa Finansów, tak zwana bezpieczna transakcja, którą warto się zainteresować, bo być może zupełnie nieświadomie jesteśmy, czy, czy uczestniczymy w karuzeli podatkowej. Więc na pewno organy skarbowe przekazały nam bardzo y, ważne informacje. I y, było też takie stwierdzenie, że organy skarbowe i księgowi tak naprawdę jadą na jednym wózku, bo są zainteresowani tym samym obszarem tematycznym. Natomiast moja refleksja jest taka, że tym obszarem tematycznym również powinni zainteresować się członkowie zarządów, prezesi zarządów, wiceprezesi zarządów podmiotów gospodarczych. Księgowi mają tą świadomość, natomiast bardzo często kierownicy jednostek tej świadomości nie mają. Więc wszystkich kierowników jednostki zapraszam na spotkania, które będą już organizowane w przyszłości cyklicznie.
Dziękuję bardzo, a moim Państwa gościem była pani Monika Król-Stępień, biegły rewident. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.